Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, a gościem jest poseł Paweł Kukiz, Kukiz'15, Demokracja Bezpośrednia.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jak się miewa wnuk, panie pośle, i w końcu jak ma na imię? Czy to zostało rozstrzygnięte?
Dzisiaj wnuk ma się świetnie, bardzo dziękuję. Dzisiaj jadę przy okazji też zobaczyć wnuka, bo mam dzisiaj troszkę zajęć na Dolnym Śląsku i wszystko jest ok. A na imię ma Karolek.
Czyli Karolek jednak stanęło na Karolku.
Tak jest.
Bo to były wątpliwości, że Karolek to tak media podsunęły, a nie było.
Tak jest. Ale już nie ma.
Dobrze. Liderzy Prawa i Sprawiedliwości jeżdżą po Polsce i promują Polski Ład. Czy według pana to jest znak, że zbliżają się przedterminowe wybory? Chociaż premier zaprzecza, skądże mówi?
Nie wydaje mi się, żeby Prawu i Sprawiedliwości zależało na przedterminowych wyborach, bo wówczas nie mieliby czasu, by pokazać dobrodziejstwa, przynajmniej w ich na pewno mniemaniu Polskiego Ładu, nie zdążyliby wrzucić pieniędzy na rynek, jak gdyby też połatać pewnych, ponaprawiać te różne problemy, które pojawiły się w czasie, czy które są skutkiem, efektem koronawirusa, pandemii. Mówię tutaj o gospodarce, więc bardzo wątpliwe, żeby PiS dążył do przedterminowych wyborów, a jeśli taka plotka jest puszczana, no to przede wszystkim chodzi o mobilizację swoich struktur, mobilizację elektoratu.
Nie, to chyba nie plotka. Tylko te spotkania liczne, no prawie wiece, gdzie jest prezentacja Polskiego Ładu, no to tak wygląda troszkę przedwyborczo.
Pani redaktor, no nie, pani ma takie wrażenie, ja odnoszę wrażenie, że raczej wręcz przeciwnie, Prawo i Sprawiedliwość zrobi wszystko, żeby do przedterminowych wyborów nie dopuścić. Jeśli Prawo i Sprawiedliwość było tak potężna partia i tak mocno korzystająca, jak zresztą wszystkie partie z tych, w cudzysłowie, dobrodziejstw porozumienia okrągłostołowego, z tych partyjnych przywilei i tak dalej, pochyla się nad kilkoma głosami, mówię tutaj o Kukiz'15, który w zamian za odsiermiężnienie czy w jakimś stopniu odpartyjnienie państwa, to znaczy, że musi być rzeczywiście pod ścianą i zależy na tym, by jak najdłużej władzę sprawować.
A może powrót Donalda Tuska będzie takim przyspieszaczem, takim katalizatorem sceny politycznej i wydarzeń na niej?
Pani redaktor, no mnie jakoś szczególnie powrót Donalda Tuska interesuje tylko o tyle, że mógłbym stanąć z nim twarzą w twarz i powiedzieć: słuchaj Donald, gdzie są jednomandatowe okręgi wyborcze, mieliście moce sprawcze, mogliście to wprowadzić. Dlaczego VAT, który miał być podniesiony na rok do tej pory jest w takim kształcie, zresztą to jest takie <laughs> samo pytanie do Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego jest o takiej wysokości? Dlaczego istnieje Senat? Dlaczego liczba posłów nie została zmniejszona o połowę, gdzie jest twój pakiet ustaw antykorupcyjnych i antysitwowych, który zapowiadałeś w kampanii wyborczej. I tylko o tyle mnie interesuje powrót Tuska. Interesować mnie będzie też powrót Tuska, jeżeli wyjdzie pan Donald Tusk i powie tak, sekundę, Pani Beato, jak ja kiepsko i tak słyszysz, mówiłem realizatorowi, że dosyć kiepsko słyszę na panią ze studia, ale mówiłem panu realizatorowi, że jest kiepsko.
Ale nic nie namiesza na polskiej... Panie pośle, nic nie namiesza na polskiej... No ale ja nie jestem realizatorem, ja nie słyszałam dobrze. Dobrze, proszę mówić. Proszę mówić.
Oczekuję, że skoro wrócił pan Tusk i mówi o tym, że jest źle, że zakomunikuje, iż w programie jego partii wyborczym jest powrót do idei 4 razy tak, do jednomandatowych okręgów, do zmiany sposobu wyboru posłów, do obniżenia VAT-u, do likwidacji Senatu i tym podobnych spraw. I wtedy będę się powrotem Tuska interesował. Natomiast jeżeli to mam się tylko interesować z tego powodu, kto komu dokopie, czy Tusk Kaczyńskiemu, czy Kaczyński Tuskowi, to pani wybaczy, ja mam przyjemniejsze zajęcie.
No to wróćmy do Polskiego Ładu i jego promocji. Politycy PiSu przekonują społeczeństwo, ale nie bardzo przekonali Porozumienie. Jarosław Gowin ma zastrzeżenia co do ustaw podatkowych. Czy pan, godząc się na popieranie Nowego Ładu, bierze ten cały program ze wszystkim, co zawiera? Czy będzie jednak rozważać merytorycznie niektóre ustawy?
Ja też mam zastrzeżenia co do, powiem inaczej, gdybym podważał merytorycznie niektóre ustawy, na przykład te, o których myśli pan Gowin i z pewnością tutaj w wielu kwestiach się zgadzamy, w tych kwestiach podatkowych z panem Gowinem, to gdybym był poza tym, gdybym nie zawarł jakiegokolwiek porozumienia z PiS-em, to mógłbym sobie merytorycznie, wie pani, porozmawiać u pani w programie, natomiast tylko i wyłącznie, natomiast w polityce mógłbym o tym zapomnieć. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy te Kukiz'15 zbliżył się do Prawa i Sprawiedliwości ze względu na te porozumienie programowe i na te nasze postulaty, no to istnieje jakaś tam szansa, że będzie można wpłynąć na mniej radykalne podejście do obciążeń klasy średniej.
Panie przewodniczący, czy już rozmawialiśmy na ten temat, ale chcę się upewnić, to jest dokładnie napisane. Jedna wasza ustawa i wtedy poparcie kilku pisowskich, ale ilu jest to wyszczególnione? Czy to jest raczej sprawa dowolna, raz trzech, raz czterech, raz dwóch?
No, około 10, jeżeli założymy, że 10 ustaw jest, no to jest bardzo ogólnikowo, natomiast z całą pewnością, jeżeli pierwszy pakiet ustaw Nowego Ładu czy Polskiego Ładu prawdopodobnie będzie głosowany we wrześniu, ma być wsparty przez Kukiz'15, to najpierw musi być uchwalona ustawa antykorupcyjna. I jest na to, istnieje bardzo duża szansa, ponieważ odbyło się już pierwsze czytanie ustawy, która, przypominam, była już w poprzedniej kadencji złożona Laski Marszałkowskiej.
W 2018 roku, o ile pamiętam, no.
No ale przyszedł ten czas, kiedy już odbyło się pierwsze czytanie. W tej chwili trwa praca w komisjach i mam nadzieję, że w sierpniu już ta ustawa zostanie uchwalona. To bardzo ważna ustawa, która w dużej mierze pełniła rolę prewencyjną przed właśnie korupcją, zabezpieczała przed korupcją, bardzo radykalna, restrykcyjna ustawa. Włosi ją przyjęli parę lat temu i chyba 2 lata temu i w dużej mierze wpłynęła ona na przyhamowanie procesu korupcji we Włoszech.
A proszę powiedzieć, ustawa antykorupcyjna i ustawa antysitwowa to są dwa różne akty prawne, dwa różne projekty?
Dwa różne uzupełniające się projekty. Pierwszy mówi o konsekwencjach czynu korupcyjnego popełnionego przez urzędnika od najniższego szczebla do prezydenta. W przypadku udowodnienia mu korupcji skazania zostaje on dożywotnio pozbawiony biernego prawa wyborczego, zostaje on dożywotnio pozbawiony możliwości zatrudnienia w spółkach komunalnych i w spółkach Skarbu Państwa, gdzie Skarb Państwa albo spółki mają minimum 10% udziałów, dożywotnio pozbawiony możliwości udziału w przetargach publicznych. Ponadto burmistrzowie, wójtowie i prezydenci miast mają zakaz równoczesnego pobierania pieniędzy, sprawowania funkcji, pobierania przede wszystkim pieniędzy z tytułu pełnienia funkcji burmistrza, prezydenta, wójta i zasiadania w radach nadzorczych czy w spółkach komunalnych, spółkach Skarbu Państwa, gdzie tak.
A ustawa antysitwowa?
A ustawa antysitwowa obliguje polityków do publikowania nazwisk do trzeciego pokolenia, znaczy do trzeciego stopnia pokrewieństwa i do trzeciego stopnia powinowactwa zatrudnionych w spółkach komunalnych, spółkach Skarbu Państwa. Za brak takiej publikacji przewiduje karę do 3 lat pozbawienia wolności, jak również do 3 lat pozbawienia wolności, już pani redaktor, do 3 lat pozbawienia wolności za protekcję przy obejmowaniu stanowisk przez bliskich.
Czyli chodzi o publikację. Czyli chodzi o publikację, a nie chodzi o to, żeby wszyscy członkowie rodzin polityków nie mieli możliwości pracować w państwowych firmach?
Ja bym bardzo chciał, żeby była taka możliwość, ale byłoby to sprzeczne z konstytucją. Natomiast proszę mi wierzyć, że jeżeli taki obowiązek publikacji obwarowany też sankcjami, bo nieopublikowanie, jak powiedziałem, wiąże się z wyrokiem do 3 lat pozbawienia wolności, podobnie jak przy protekcji, przy zatrudnianiu bliskich również grozi 3 lata wolności. Natomiast w tej chwili na przykład dziennikarze nie mają dostępu do... Muszą gdzieś tam wyszukiwać pokątnie jakieś pokrewieństwo.
Ale jakoś znajdują.
Ale nie tak skutecznie, jak jest to w rzeczywistości. Wie pani, ja zaryzykuję twierdzenie, że co najmniej 50% miejsc w urzędach, w powiatach w szczególności, to są przede wszystkim partyjne rodziny, nie tylko pisowskie, ale i PSL-owskie, platformiane, SLD-owskie. To jest rodzina na swoim, to jest od 89 roku. Ten proceder trwa, dotyczy każdej partii, a ja się ludziom dziwię, że zamiast skupić się nad tym, jakie są przyczyny, co należy zrobić, żeby taki proceder nie ma miejsca, ludzie się dają wkręcić w wzajemne kłótnie, kto kradł więcej, kto kradł mniej i kto się dzieli, a kto się nie dzielił. To jest przerażające i świadczy o tym, że niestety wielu Polaków ma mentalność, wielu z nas, tak to powiedzmy, ma mentalność polityczną parobka, no i to cała filozofia.
A jak się ma uchwała Prawa i Sprawiedliwości, tak zwana sanacyjna, do projektu ustawy antysitwowej? Tak z grubsza, proszę powiedzieć.
No to jest taka antysitwówka, ale wie pani, trochę złagodzona, że tak powiem, tymi zapisami o szczególnych przypadkach i o jakichś wyjątkach. Tu nie powinno być żadnych wyjątków ani szczególnych przypadków. Natomiast trzeba przyznać Prawu i Sprawiedliwości, że jako pierwsza partia od 89 roku, już bez względu na to, czy to był zabieg PR-owy, czy rzeczywiście było takie jest przekonanie, że taką uchwałę trzeba było podjąć, ale jest pierwszą partią, która zwróciła uwagę na nepotyzm u siebie, a ten nepotyzm czy sitwy trwają, powtarzam, od 89 roku. Proszę sobie przypomnieć taśmy PSL-u, proszę sobie przypomnieć te wszystkie sprawy z Ambergoldami i tak dalej, i tak dalej. Są sitwy były, znaczy nie z Ambergoldami, przepraszam, to jest zupełnie inna sprawa, ale też związana z korupcją. Ale sitwy były wszędzie, były, są i będą, dopóki nie wprowadzimy, szanowni państwo, prawa, które tego zabrania. Wy się wszyscy zastanawiacie, mówię do ludzi, do obywateli, zastanawiacie, kto więcej, kto mniej, kto taki, o taki. Zastanówcie się, dlaczego i dlaczego mogą to robić. Ano dlatego, szanowni państwo, że nie ma takiego prawa, które by to wykluczało i zabraniało. I o takie prawo walczę i wszystko jedno, czy je wywalczę z SLD, czy z PSL-em, czy z Prawem i Sprawiedliwością, czy z panią redaktor Michniewicz.
A na razie będzie pan się zastanawiał, nie wiem, czy pan już przeczytał, bo powiedział pan, że przeczyta pod pewnym warunkiem ustawę, która została nazwana Lex TVN, roboczo i oczywiście nieoficjalnie. Czy już pan ją przeczytał? Bo pan powiedział, że przeczyta pan, jak pan prezes Kurski zostanie odwołany ze stanowiska. Nie został odwołany, czyli pan nie wie, co jest w tej ustawie Lex TVN, czy...
Redaktor, no proszę, nie, troszkę tego nie spłycać.
Tak pan powiedział, że pan to rozważy.
Nie, nie, pani redaktor, powiedziałem, no nie jak pan Jacek Kurski zostanie odwołany, tylko jak zostanie zmienione prawo w taki sposób, by Jacek Kurski nie był wykonawcą poleceń partyjnych na przykład i tak dalej. Chodzi o to, że wie pani, no wszystkie te media są generalnie potrzebne, ale trzeba tak uregulować, wprowadzić takie regulacje prawną, by nie mogły manipulować odbiorcą. I to dotyczy tak telewizji publicznej, jak i TVN-u, jak i tych wszystkich mediów prywatnych. I powiedziałem, że zastanowię się nad tą ustawą, nad tą Lex TVN, pod warunkiem, że projekt ustawy będzie dotyczył wszystkich mediów i we wszystkich mediach ograniczy możliwość manipulacji widzem i propagandy, ograniczy propagandę partyjną, propagandę polityczną.
No tak. Musimy kończyć niestety, ale nie o tym jest ta ustawa. Potrzebna jest zupełnie inna ustawa, która by obejmowała te kwestie, o których pan mówi.
No dlatego nie będę się zastanawiał nad tą ustawą, dopóki nie powstanie ta ustawa, która ograniczy również indoktrynację partyjną w mediach tak zwanych publicznych.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Paweł Kukiz, Demokracja Bezpośrednia, Kukiz'15, Beata Michniewicz.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że nie manipulowałam ani panem.
Nie, nie, wręcz przeciwnie.
No cieszę się. Do widzenia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam.